Witam wszystkich w kolejnym odcinku MyWrestling Studio. Dzisiaj jesteśmy po No Mercy i wraz z ekipą MyWrestling omówimy sobie właśnie wczorajszą kartę, wyniki i tym podobne. Dzisiaj ze mną jest Paweł Skowron i Mateusz Polak.
Witam. <laughs>
Witam.
No i jak wam się podobała gala? Oglądaliście w ogóle?
E, Ja przejrzałem wyniki dokładnie i, i skrót gali, bo... ale mniej więcej wiemy, na jakim poziomie były walki.
A ty, Mateusz?
Oglądałem do połowy, ale na żywo.
Ale nadrobiłeś dzisiaj.
Tak, i nadrobiłem sobie.
No dobra. No to lecimy z kartą. Do kick-offu została do-, dodana walka eight man Tag Team Match, gdzie American Alpha i Hype Bros wygrali z Ascension i Vaudevillains. Paweł, wypowiedz się na, na temat tej świetnej walki w kick-offie.
E, walka oczywiście wzięta z... No, no po prostu znikąd. E, typowa taka, żeby zabić ten czas w pre-show'le. Mm, co więcej powiedzieć? Wynik jakoś też nie zaskakuje. Tak naprawdę tej walce ma się wypowiadać, wypowiadać, bo... E, nie, no właśnie, dodali ją tylko po to, żeby e, zapełnić e, czas e, pre-show i nic więcej.
Bo została po prostu znikąd tak zapowiedziana.
Ta, ta walka po prostu została dodana tak z dupy i dla mnie była niepotrzebna.
Już.
Wynik był oczywisty, no bo heelowie nie, nie powinni grać w offie, jak to z reguły ma miejsce. Co do walki, no to oglądaliście, to wiecie, że były, ka-, każdy akcję kończącą swoją wykonywał, no i i sobie jakoś tak.
I tak się zakończyło.
I standardowo.
Dobra. I tutaj zaskoczenie, główną galę otworzył, otworzyła walka Triple Threat o pas SmackDown, o główny pas SmackDown. A J Styles obronił pas w walce z Deanem Ambrose'em i Johnem Ceną. No, tak jak spodziewałem się, mm, Cena wykonał akcję na Deanie i tam A J Styles to wykorzystał. Paweł, coś więcej możesz powiedzieć o, o, o t-, poziomie tej walki?
E, walka była na bardzo dużym poziomie, znaczy według mnie powinna być wyżej w karcie, nie jako opener. I tutaj nam pokazuje piękną sytuację W W E, że pas Universal powinien być na SmackDown, a pas W W E na Raw, ponieważ e, pas W W E powinien być jako ten najważniejszy pas, o który jest bitwa w main eventach i tak dalej, a tymczasem mamy go w e, otwarciu gali. Trochę mnie to zaskoczyło, szcz- szczerze mówiąc, to była dla mnie niespodzianka.
A co do samej walki na bardzo dobrym poziomie, moim zdaniem zasługiwała na main event, e, lub co-main event przynajmniej. E, co do wyniku również te, taki przewidziałem. Mm, no i co tu więcej mówić. E, A J, teraz czekamy, przeciwko komu zawalczy A J na następnym pay-per-view, który jest Survivor Series. Chociaż nie zdziwię się, jeżeli to będzie, e, John Cena, bo warto zauważyć, że, e, tam właśnie Cena, mm, wykonał T A A i, dopi-, i wtedy został przypięty Dean Ambrose przez A J Stylesa. Więc mamy już, e, jakby nie patrzeć, do... E, no po prostu mamy już... E, mamy tutaj, mm, początek, jakby dobry, dobry zaczątek do feudu.
Mhm, rozumiem. Mateusz?
Ja się z panem Pawłem nie zgodzę. Gdyż, e, ja, ja uważam, że ta walka była...
<laughs>
Znaczy, no, z jednej strony się zgodzę, bo była bardzo dobra, ale z-, nie zgodzę się z tym, że niepotrzebnie została e, jako walka otwierająca galę. E, Gdyż, e,
Gdyż myślę, że
gdyż tam była ta, w Ameryce odbywa, miała się odbyć ta debata, no i, no i wiecie, nie?
debata.
Trzeba było jakoś przyciągnąć większą ilość widzów i to się im udało.
Ale
Co do zakończenia walki, to muszę przyznać, że było trochę dziwne, bo Cena i Dean Ambrose poddali A J, ale walka była kontynuowana i teraz właśnie SmackDown będzie walka rewanżowa A J. Taki spoiler mały.
dobra, ale też dobrze, że tak już początek gali rozpoczął się od tak dobrej walki, prawda?
Opas. Tak właśnie, o to chodziło.
No ale potem nas już trochę znudzili. Nikki Bella pokonała Carmellę. No czy to dobry dla niej jest krok dla Nikki? Troszkę Carmella na pewno teraz na tym straci, ale no zobaczymy.
Z drugiej strony też trzeba zauważyć, że jakby teraz przegrała Nikki, no to było, byłaby to z jednej strony trochę znie-, dla niej taka, tak, dla niej takie znieważenie trochę, bo, e, ten, bo warto, warto zauważyć, że ona odkąd powróciła po kontuzji, e, w ringu, mm, przegrywała głównie swoje walki, a też, e, wcześniej była najdłużej panowan-, najdłużej panującą mistrzynią kobiet, e, w historii W W E.
Dla niej też strata.
I tutaj już mówiło samo za siebie, że powinna wygrać tę walkę.
No tak, Mateusz, masz coś do powiedzenia na temat tej walki?
Tak, tyle do powiedzenia, że walka stała na przeciętnym poziomie, gdyż To, to była po prostu taka powtórka z tygodniówek z ich walk. Nic nowego nie zauważyliśmy. Carmella oczywiście dominowała, ale nadziała się na akcję. Tyle w temacie. Nikki Bella musi po prostu wygrać tę walkę, bo nie było innej możliwości. Też trochę głupie posunięcie ze strony W W E, że Carmellę chcą promować, a tu nagle jej porażka.
Dobra, lecimy dalej, nie przedłużamy. Walka o pasy tag team. Heath Slater i Rhino pokonali The Usos. Też również tak jak się spodziewałem. Myślę, że jeszcze za krótko, żeby stracili tak szybko te pasy. A na pewno jeszcze zobaczymy rewanż na Survivor Series. Paweł?
Ja również tutaj nie jestem zaskoczony ty, tą walką, ale ciągle mm, wydaje mi się, że skoro już jest e, Slater tym mistrzem, no to jak powinien dostawać trochę lepszy booking w tych walkach niż e, zawodnik, który dostaje lanie. E, zmienia się z e, Rhino, Rhino wygrywa walkę.
Rhino i Rhino wygrywa, tak.
No właśnie, Rhino wygrywa całą walkę, a przez a t, tak naprawdę jest olany, że tak powiem. E, po prostu jest
No, że po prostu jest słabszym ogniwem.
tak, jest, jest strasznie podkreślone to, że jest on słabszym ogniwem. I to moim zdaniem W W E powinno poprawić. Jeżeli
Yy, moim zdaniem to doprowadzi właśnie do kłótni.
do rozpadu.
Heath Slater poczuje się taki nieuszanowany.
No cóż, zobaczymy.
Po prostu tak.
Że wiecie, w tym pojedynku Slater nie był chłopcem do bicia. Raczej Rhino był chłopcem do bicia.
Na końcu.
Slater pokazał się z bardzo dobrej strony. I to było właśnie takim, takim zaskoczeniem.
No tak, ale chodzi nam o końcówkę, wiesz?
No tak, wiem, ale to było takie zaskoczenie, bo z reguły to Slater obrywał przez cały pojedynek, później zmieniano i Rhino
A tutaj się Heath pokazał nawet.
coś tam pokazał, ale co do poziomu to taki przeciętny, ale nie zasnąłem na nich jeszcze. Nie mnie jakoś wciągnęło.
To dobrze. Następna walka. Ta walka chyba miała być w kick-offie. Baron Corbin kontra Jack Swagger, prawda?
Tak miała być w kick-offie.
Tak, ale pojawiła się na głównej gali. Walka trwała dziewięć minut. Z tego co wiem. No bo nie liczę. <laughs> Ale wygrał Baron Corbin.
Tak, to, bu-,
Co mogę powiedzieć o tym? Fajne tam było zakończenie walki. Gdy tak wbiegł Jack na niego i on wykonał End of Days. Baron.
to była kolejna, e, kolejne podpromowanie Barona. E, czekam, aż dostanie jakiś poważniejszy feud. E, wydaje mi się, że W W E również czeka na powrót Kalisto. Dopiero wtedy, e, dojdzie do jakiegoś, e, do jakiegoś przełomu w jego karierze.
Konfrontacji ta.
Tak, dokładnie.
A nie, że zobaczymy coś w stylu, e, że Corbin będzie przez całą karierę walczył w midcardzie i tak dalej.
No zobaczymy.
Chociaż e, według mnie mógłby też e, mieć feud z Dolphem Zigglerem o pas interkontynentalny za jakieś e, nie, nie na Survivor Series, ale na T L C, bo warto zauważyć, że w tym roku T L C przypada właśnie niebieskiej tygodniówce. I według mnie nawet byłaby ciekawa walka, jakby zawalczył z Dolphem Zigglerem. Oj, przepraszam, zaspoilerowałem trochę yy, następną walkę.
No oni już się mierzyli kilka razy.
Się nie stało.
<laughs>
No tak, troszeczkę.
Tak, ale to był, to był właśnie taki dobry motyw do feudu, że po tych wszystkich e, miesiącach, tak, gdzie Corbin chodził zwycięską ręką, teraz e, chce title shota, ponieważ e, pokonał już nie raz e, Dolpha Zigglera.
Ich starciach. No tak. Coś więcej możesz powiedzieć, Mateusz, czy już raczej wykorzystaliśmy temat?
Ja, ja bym wam chciał zadać takie jedno pytanie. Co W W E widzi w Corbinie? Powiedzcie mi, przecież
E, fajny finisher.
Powiem tak, poprawił się troszeczkę od, od wtedy, jak chyba zadebiutował.
Tak, to był totalne drewno, teraz jest naprawdę...
Moim zdaniem.
Widać, widać progres.
Teraz jest okej. Coś można z niego zrobić. Ja bym zmienił gimmick, bo ten mi się nie jakoś tak nie przyjmuje.
Albo przynajmniej lepiej podbudował jego postać, lepiej poprowadził to.
może Heyman,
No ale nie jest źle. Coś, coś w nim widzą na pewno. Coś chcą z nim zrobić.
jakby go Heyman by go wziął, może by z niego coś zrobił. Tak to jako, jakoś mi nie przypada do...
No ale... No dobra. No to walka... Przechodzimy dalej.
No dokładnie.
Walka o pas interkontynentalny. Dolph Ziggler pokonał The Miza. Wszyscy czekaliśmy na tą walkę. I się doczekaliśmy, no były tu różne... Były tu różne zdania, koniec kariery Zigglera, co zrobi jak odejdzie, a jednak wygrał i zdobył ten pas, przejął go Mizowi. I tam widzieliśmy jeszcze interwencję Spirit Squadu, tam Kenny i Mikey. I to nawet pomogło Zigglerowi.
Tak.
Paweł?
E, ogólnie jak dowiedziałem się, że walka wieczoru nie będzie starcie o pas e, e, W W E, to myślałem, że to będzie main event tej gali.
Tak, tak, ja również.
To będzie e, taka specjalna podbudowa. I coraz bardziej uwierzyłem, że Ziggler zakończy karierę i dlatego chcą mu dać main event. A tutaj była niespodzianka dla mnie, bo naprawdę się dużo mówiło o tym końcu kariery Zigglera. Walka była pełna takich różnych z, z, zmiany akcji, że tak powiem. Najpierw, e, najpierw e, Miz wykonał mu te dwa Skull Crushing w finale, potem jeszcze Ziggler był w międzyczasie i potem dopiero był super kick, jeżeli dobrze pamiętam. Jeden tylko był.
Mateusz?
Ja powiem tak, y, dla mnie zakończenie walki było zaskakujące, bo pół, pół godziny przed galą wyciekła taka notka do internetu, że, y, że Miz wygra, to przegra i na następnym SmackDown będzie pożegnanie właśnie z Zigglerem.
A tak, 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 to też czytałem.
Tak, właśnie to było.
I dobrze, że się tak nie wydarzyło.
Dobrze, że się nie wydarzyło, bo ja jestem fanem Zigglera i bardzo się cieszę, że pokonał Miza. Co do walki, to no jak z, wszystkie walki z ich udziałem są fajne. Podobała mi się. Liczę na kolejną dobrą walkę z ich udziałem i ciekawy jestem, e, ile jeszcze ten feud będzie prowadzony.
Dobra. Tam też widzieliśmy od Lany, od, przepraszam, Marys yy, próbowała znów tymi perfumami, ale na szczęście się nie udało. No dobra, lecimy dalej.
Ładnie.
Walka Div. Naomi pokonała Alexę Bliss. No dostała walkę Alexa.
Jak chciała.
Tak jak chciała. I niestety przegrała. No niestety, no nie wiem czy niestety. Jak uważacie? Co o niej sądzicie w ogóle?
E, ja powiem tak, Alexa Bliss, e, teraz zauważyłem, że chcę to upodobnić strasznie. Jeśli chodzi o wygląd, to się upodabnia od miesiąca do...
Harley Quinn.
Tak, z Legionem Samobójców.
Dokładnie.
Jeżeli dobrze pamiętam na Suicide Squad, dokładnie.
Suicide Squad.
I tutaj jest znowu taka ciekawa rzecz, e, że Alexa będzie walczyła na live evencie, to trzeba zauważyć, o pas e, SmackDown bodajże ósmego listopada.
ósmego listopada.
Czyli to nam mówi, że nie, że nie zostanie o, e, pas odebrany Becky. E, co mnie osobiście cieszy.
Niekoniecznie.
No chyba że do tej pory zostanie odebrany, ale na tą chwilę e, wszystko wskazuje na to, że jednak e, W W E zostawi ten pas Becky i z tego się osobiście cieszę. E, wracając do e, walki, e, nie zdziwiłbym się, jakby też tam jest cała wmieszana w ten e, feud, bo zauważcie jedno, że Naomi, odkąd powróciła, ma ten nowy gimmick i naprawdę fani ją uwielbiają.
Mhm.
Ten gimmick, e, ona sama, e, co można zobaczyć na Twitterze i innych portalach społecznościowych, że ona naprawdę cieszy się z tego gimmicku. To jest taki gimmick, który jakby odzwierciedla jej osobowość, moim zdaniem. E, ona zaczęła te Feel, Feel the Glow jeszcze zanim e, dostała ten gimmick, bo te buty e, świecące, które również były, to naprawdę ja osobiście jestem fanem Naomi jako wrestlerki i mam nadzieję, że ona dostanie jakiś push o ten pas, bo jest już długo w W W E.
A pasu jeszcze w ogóle nie trzymała. Kręciła się w jakichś ważnych, jakichś takich większych feudach w dywizji kobiet. Ale od tego pasa jest cały czas daleko i mam taką cichą nadzieję, że e, za parę miesięcy zobaczymy Naomi z pasem.
Mateusz?
Paweł, powiem ci, że teraz zyskałeś bardzo dużo w moich oczach. Bo ja też, ja też jestem wielkim fanem Naomi.
<laughs>
Podoba mi się strasznie jej gimmick, tylko szkoda, że nie otrzymała żadnej możliwości na zdobycie tytułu i pokazania się. Co do walki, to też się zdziwiłem, że wędką to coś takiego nie miało mieć zdarzenia. No chyba że szykują coś dla Naomi również. Dlatego jej dali to zwycięstwo.
Mm.
Ja mam nadzieję, że tak i zdobędzie pas wkrótce.
Walka,
Na pewno kiedyś zdobędzie.
no ja bym tego bardzo
Bo dla Alex jest jeszcze za...
za wcześnie.
za szybko. No.
Tak, tym bardziej, że ona ma to coś, co mm, ją, e, po, co, ma dużo w oczach fanów, to już jest ważne.
Ale też mówimy, że za szybko, za szybko, a Paige zadebiutowała i wygrała pas.
No
<laughs>
Tak.
tak, ale e, według mnie to nie ma co porównywać Paige, bo e, Paige był jako taki wielki młody talent w N X T i kiedy ją przenieśli do głównego rosteru, to było pewne, że dość że szybko się nie popasa, jak to było z Finnem Balorem. E, natomiast wracając do tego, co mówiłem, e, Naomi jest już długo w federacji i ona sobie pracowała e, na ten, na ten pas już bardzo, bardzo długo. Ona cały czas e, chodzi o tylko jedną kontuzję, jeśli się nie mylę. E, coś tam miała z kostką, ale nie jestem pewien, nie chcę teraz kłamać. E, a, e, na, a, a do pasa ciągle jej, jakby nie patrzeć, e, daleko, jeśli chodzi o story, ale jak umiejętności ringowe to mogłaby już śmiało otrzymać ten pas. No niestety, jak widzimy, jak widzimy, dalej nie na nią na razie nie stawia jako tą główną mistrzynię, ale ja liczę na to, że to się zmieni wkrótce.
No to co, lecimy dalej. Bray Wyatt w main evencie gali pokonał Randy'ego Ortona. No zobaczyliśmy Luke'a Harpera. Jak, jak wam się podobała walka? No bo, no bo mi, moim zdaniem troszkę wolna była w pewnych momentach, ale dało się to jakoś oglądać.
Wydaje mi się, że to wolne tempo było spowodowane tym, że W W E jeszcze nie chce ryzykować e, odnowienia kontuzji Randy'ego Ortona, której nabawił się e, parę miesięcy temu. No ja przepraszam, dwa miesiące temu na SummerSlam, że jeszcze chce go na razie oszczędzać. A... Ale dobrze, już może ci najpierw wypowiedz o tej walce.
No też najgorsze jest to, znaczy czy najgorsze, no to nie wiem, ale kolejna przegrana Randy'ego, co zobaczymy między nimi jeszcze raz walkę? Jak myślicie?
Tak, moim zdaniem na pewno p- będzie jeszcze jedna walka. E, ja już obstawiałem to przed galą, że e, jeszcze to nie jest pierwsza walka tych dwóch panów. E, feud jest e, ciekawy teraz ten debiut, znaczy przepraszam, powrót e, Luke'a Harpera, którego jak, pa- jak mówiłem w, w poprzednim studiu, e, nie spodziewałem się, że wróci, bo na SmackDown, bo wystąpiwał na galach Monday Night Raw. E, wiele osób również e, przypuszczało to, że Harper e, jak już powróci, to nas na Raw, na czerwoną tygodniówkę, a tymczasem e, dostaliśmy naprawdę zaskoczenie miłe. I no i co tu powiedzieć, e, fajnie, że, znaczy wolę e, Harpera e, jako solowa postać. E, jak ostatnio pamiętam, jak był e, tym solowym wrestlerem, no to warto zau- zauważyć, że nawet e, trzymał pas interkontynentalny. I moim zdaniem powinni w końcu e, oddzielić mm, ten pas, znaczy Wyatta od i Harpera, i dać Harperowi jakiś push na ten midcardowy pas.
Ja też myślałem, no bo Survivor Series jest galą połączoną dwóch brandów, prawda?
Tak jest.
No i może zrobią <laughs> Ren- drużyna Randy'ego kontra drużyna Wyatta, ale nie, to byłoby bez sensu.
Nie, to nie, nie.
Nie, e, ja bym się nie zdziwił, bo to jest W W E.
Nie.
Jak będą chcieli podtrzymać feud do T L C, to jeszcze zrobię coś takiego.
<laughs>
Więc ja nie będę zdziwiony, jak ktoś zobaczymy taką walkę. A co do samej walki, to też...
Mateusz?
E, e, sorki, że się tak wejdę ci słowo.
Tak?
Co do samej walki, no to... No ta końcówka była naprawdę tylko taka fajna i e, to, że mm, naśladowali trochę swoich ruchów oraz e, najciekawsze chyba rzeczy działy się poza ringiem, kiedy e, otrzymał ten e, tam chyba był e, ten upadek na schody, jak Wyatt wybił, wyskoczył się bardzo wysoko i uderzył plecami w schody.
No ty, Mateusz, co uważasz?
Ja na początku chciałem zaznaczyć, że Bray Wyatt ostatni raz na gali pay-per-view wygrał w dwa tysiące piętnastym roku, bodajże na Battleground. I no nie byłem zaskoczony wynikiem tego starcia, bo tak jak wiedzieliśmy, że miała, po-, miała się pojawić Sister Abigail, ale się pojawił Luke Harper. Yy, to również było zaskoczenie, że się pojawił na SmackDown.
Bo jest w Raw, prawda?
I a co do walki, no to tak jak powiedzieliście, no, szału nie ma, dupy nie urywa, ale końcówka była ciekawa.
No dobra. To czyli też tak stawialiście na Braya.
Tak.
No.
Dobra, no to jeszcze przypomnijmy, że Kurt Hawkins się pojawił w kick-offie i ogłosił swój powrót na SmackDown.
Tak, yy, i te fajerwerki. To taki
Myślałem, że
No to w sumie
ultimate powrót Jobbera.
na ile, na ile tak oceniacie galę? Podobała wam się bardziej niż Clash of Champions, czy, czy raczej ta skradła wam serce?
A, ojej, na pewno była lepsza od Backlash, ale co do... E, porównanie do Clash of, do, of Champions to jest oczywiście trudno, bo wiemy, jakie gwiazdy są na Raw i wiemy, jakie gwiazdy są na SmackDown, więc e, naprawdę jest tu ciężko porównywać, e, czy które, która gra była lepsza.
Która pay-per-view jest tak
Tak, moim zdaniem powinniśmy jak już to porównywać e, w, e, do, do, tak, do Backlash, a jeśli chodzi o mm, porównywanie pomiędzy Raw i SmackDown, to powinniśmy porównywać do Hell in a Cell, które będzie miało niedługo miejsce.
poprzednimi galami? No to zobaczymy. No czyli gala tak, no przyjemnie się oglądało, nie było źle.
dało się obejrzeć.
No właśnie.
Dobra, no to prosimy, żebyście w komentarzu napisali, co wy sądzicie o tej gali. Bardzo dziękujemy za oglądanie. No i do zobaczenia.